szósta czterdzieści rano, Kazimierz już na nogach. Jako wzorowy gospodarz, jako przykład dla całej wsi, magnat, przedsiębiorca, filantrop, on już ma tutaj rzeczy do oporządzenia, bimbrownię do zapuszczenia, krowy do wydojenia, sieczkarkę do odpalenia i przede wszystkim yy, przyszłą niedoszłą żonę do zbałamucenia, ale to całą zimę spędziliśmy, żeby się przygotować do całych ceremonii, a jeszcze dużo mamy, bo chcemy całą wieś zaprosić, a żeby całą wieś zaprosić na nasze wesele, to musimy z nimi mieć idealne relacje, a do tego musimy im prezentów pełno nakupić, żeby oni później te prezenty nam oddali w formie prezentów na naszym weselu. Witam, dzień dobry na YouTubie, siemano, Farmers Life, co robisz? Zostawiasz łapkę w górę w tej chwili. W tej chwili łapeczka w górę to nic nie kosztuje, zajmuje jakieś zero przecinek siedem <laughs> sekundy. A jasno daje przykład, że mimo, że seria już jest bardzo dojrzała i wiele odcinków mieliśmy, to jednak chcecie zobaczyć wielki finał, ślub i piękne życie Kazimierza. Tak, tak. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G dwa A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. Gdzie jest moja krowy? Moje krowy są gdzie? Ko- jajka trzeba zebrać, dobra. Andrzej? Andrzeja nie dojmy, bo z Andrzeja to słabe mleko jest. Ale tutaj ciebie możemy wydoić, ty. Otwórz i wydój. Pyk. I proszę bardzo, to jest wiejski klimat, prawdziwy wiejski klimat. Krowa jest dojona, obok łajna, nie ma problemu. Co wy myślicie, że to w takich yy, czystych warunkach jest, kurde, higienicznych warunkach mleko jest powstaje? Absolutnie nie. W łajnie, brudzie i muchach jest yy, krowa dojona. Tak najlepiej mleko smakuje, smakowe takie. Czy ja nie miałem jeszcze jednej krowy? Ja miałem chyba jeszcze jedną krowę. Gdzieś ona była? Andrzej, gdzie jest jeszcze jedna krowa? A tutaj, dobra, nieważne. Hm, w zagrodzie. Proszę bardzo. Dobra, pasuje. Zamknij. Cyk. Boże, ile tych zwierząt. Kiedyś tu zrobię zagrodę. Kiedyś zrobię, ale na razie nie mam czasu. Jak kupimy gnojarkę, to wtedy będę się zastanawiał. Generalnie to bym wtedy tutaj zamknął tą oborę, zamknął to i tutaj zrobił pewnie... Tutaj bym tak płot poprowadził dotąd, żeby taki miał wybieg tu i pewnie tutaj byśmy jeszcze jedną tą oborę postawili, żeby boksy były i tutaj żeśmy by pewnie by, by my to zamknęli na przykład tutaj, o, tak byśmy płot poprowadzili, żeby tutaj był po prostu tylko na tej sekcji, na tej ćwiartce zwierzęta były, nie? I one by se tak tu chodziły. Tylko pewnie i tak będę zapominał, żeby drzwi zapominać, znaczy zapominać drzwi tak tego typu bagno, tylko że będę zapominał drzwi zamykać i te zwierzęta będą uciekać, no ale to whatever, będziemy wy, wyłapywać, no nie? Czy ja mam widły przy sobie? Oczywiście, że nie mam.
Oczywiście, że nie mam wideł, nie ma problemu. Chciałbym trochę te gówno tutaj pozbierać, ale nie ma znaczenia. My musimy zabrać się za robienie pieniędzy. A mamy bardzo ambitny plan zarobienia bardzo dużej ilości pieniędzy, tylko najpierw musimy tak, to tutaj zostawić. Jajka trzeba wyzbierać. Mamy bardzo dużo tytoniu do zasadzenia i później będzie trzeba to przerobić i sprzedać. Mam nadzieję, że co najmniej pięć tysięcy zarobimy. Bo jak ja nie zarobię pięciu tysięcy, to będę bardzo, bardzo, bardzo niepocieszony. Jak tam tu wygląda sytuacja? Rozpal ogień. Yy, gotuj jajo na twardo, gotuj jajo na twardo, gotuj jajo na twardo. I już mi się woda skończyła. Nie wiem, po co odłożyłem wiadro. Tak, żeby sobie życie utrudnić. Kawę dla chłopa? Na razie to nie ma, nie ma czasu. Nie ma czasu na takie rzeczy. My mamy ważniejsze rzeczy. Jak będziemy mieli dużo pieniędzy, to i będziemy w stanie wszystko kupić i dać dla chłopa, dla baby, dla, dla każdego tak naprawdę. W tej chwili to tylko trzeba tutaj się zająć gotowaniem jaj na twardo, żebyśmy mieli co jeść. Ja tutaj w spichlerzu coś mam. Eee, no mamy rosołek wyśmienity. Rosołu to tam dwa włożyłem chyba, a reszta, jeśli dobrze pamiętam, reszta jest już tutaj w spichlerzu i czeka na lepsze czasy, tak? Jest rosołek. Ja, ja na twardo na razie tutaj odłożę. Tą wódę też może na razie odłożymy, bo to tam na sprzedaż pójdzie. Pyk. Zdejmij, zdejmij, zdejmij. Jaja na twardo. Jaja na twardo. Jaja na twardo. Proszę bardzo. Pyk, zdejmij. Spożyj sobie, Kaziu, spożyj sobie te jajeczka. Pewnie, że tak. Się będziesz oszczędzał. Napij się ze studni źródlanej, pysznej wody, z tego samego wiadra, którym gnój zbierasz i rozrzucasz. Pewnie, że tak. I tutaj odłóż. Ile tam? osiem jajek chyba potrzebowaliśmy. Zobaczmy. Zobaczmy, jak tutaj wygląda, bo na chwilę obecną musimy tak. Wy, wyścig ze Staszkiem, posadzić te rzeczy, a tak z alkoholi, no woda nam jest potrzebna, piwo to kupimy, cydr trzeba będzie zrobić, ale to jak jabłonie zasadzimy, rosół, jajo na twardo. Może najpierw pojedziemy po sadzonki do jabłoni, żeby posadzić jabłonie. Nie wiem, czy ja będę miał tyle pieniędzy. trzy tysiące trzysta. trzy tysiące trzysta. Kurde, może być problem chyba, nie? Bo tam jabłonie to chyba po pięćset golda chodzą. Tak mi się wy-, tak mi się wydaje. Ale pojedziemy na P G R i zobaczymy. I tak samo muszę kupić, żeby tej się tutaj spodobało. Dwie jagody i trzy maliny jeszcze potrzebuję. Czy ja mam to? Czekaj, zobaczę. Dwie jagody, trzy maliny. Dwie jagody, trzy maliny. Kurde, mogłem traktorem pojechać, to bym ten wyścig od razu zrobił. Eee, dobra, ogarniemy tam, whatever, whatever. Gdzie są jabłonie? siedemset golda za jedną? Aj, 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 to ja tylko kurwa... Nie, no my pieniędzy potrzebujemy, Boże, Boże. No cztery to pięć, to jeszcze kurde po... O Jezus. Boże, tragedia. Tragedia. Drożyzna fest. Pewnie mnie tak policzyła, bo jej nie wybrałem na małżonkę, więc teraz kurde ze mnie zdzierać będzie, no. Daj pan spokój. Ile ja muszę tych jabłoni posadzić? No teraz cztery mam, czyli będzie pięć, to jeszcze trzy musimy kupić, po siedem, cztery, dwa, dwa i pół tysiąca jeszcze potrzebuję.
Boże, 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 Boże. Tylko że my musimy... Co ja potrzebuję? Motykę. No tak, no tak. Siemano Blackbuck, witam. Aha, zielsko wygosi, ta? Ładnie żeś powiedział. Iś, iś, iś. Trzeba kupić ten, machinę taką do zbierania tego. Wszystkie machiny do ciągnika musimy kupić, bez kitu. Mm, mogę tutaj tak, ten? A, mogę. Tylko że chyba lepiej y, tą trawę, ty, my wsadzimy do tych tutaj, żeby to się robiło, bo wtedy jest lepszy przelicznik, no nie? Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że tutaj jest lepszy przelicznik. Dobra, pyk. No i zostaw to. Pyk. Ciupaga, ciupaga, gdzie jest moja ciupaga? Dobra, i teraz tak, tu cyk. Wezmę jedno, drugie. Dobra, pasuje. Bo nawet trzecie. Niech będzie. Pyk, jabłoń. Iś, iś, iś. Ile jeszcze mam? Jedną. To dawaj tu. Ciupaga. Dobra. Ciupaga. Dobra. Tu jabłoń se jest. Ale będziemy mieli piękny sad jabłonowy. Boże, jak tu ładnie będzie. Zaraz koło sracza. Będziesz, będziesz se zrywał, zobacz. Wyobraź sobie to życie. Wychodzisz tutaj z chałupy w piękny, czerwcowy dzień. Słoneczko świeci. Zrywasz sobie ze swojej jabłoni jabłuszko. Idziesz do klopa, walisz kloca, zagryzając się jabłuszkiem. O, coś pięknego. Wracasz z tym ogryzkiem, rzucasz tam świnią na pożarcie, normalnie ten ogryzek. E, to będzie coś pięknego. O, akurat mgła się zrobiła. Dobra, my musimy tutaj ogarnąć pole. I to tak szybko, ekspresowo. Kurwa, rower to będzie trzeba też zrobić. Kaj mój rower jest. Musisz w marcu zaorać, póki trawa niska. Póki to się w łeb puki. Jak ja mam pług, to po, na cholerę mi to, że trawa będzie wysoka. Już po to, żem pług kupił. Boże, co tu, co tu się stało? Który to zrobił? Bimbrownie? Poprzewracać? Normalni jesteście? Bimbrownie mi poprzewracali. Bandyci. Jak prawidłowo ustawiona? Co on gada? O Boże, Boże, Boże. Dobra, użyj. Daj tutaj połowę, pyk. A, woda się wylała oczywiście. No, pewnie, pewnie. Jedna butelka tego. Bimbru. Bo ja bym trochę trawy, trochę bym trawy nazbierał, powiem szczerze. No, trochę bym trawy nazbierał z tego względu, że my potrzebujemy, nie? Żeby później tą sieczkę zrobić, chociaż zapełnić te, e, te, te tutaj rzeczy. Jak się nazywają? Te do suszenia. Tutaj gdzieś wstaniemy i będzie git. Pyk. Teraz ten wózek musimy. Gdzie jest mój rower? Kaj mój rower! Boże, ile roboty. Chłop się jeszcze do roboty nie zabrał, a już się napracował. Pyk, jedź. Dawaj Kazek, dawaj Kazek. Musimy ten tutaj zabrać i zaraz tutaj jak z pługiem tu wjadę. Hopie, co się będzie działo. Dobra, pasuje. No niech jeździ, jak lubi, to niech jeździ, pewnie. Mi to nie przeszkadza. Nie ma problemu. Wigry trzy. Boże, nie ten klawisz, przepraszam. Zobacz, jak tam świruje. Wigry trzy. Prawdziwy polski wiejski rower. On nie przestaje. Napędzany yy, siłą alkoholu we krwi gospodarza. Zobacz, zobacz, co on świruje tam. No. Zaprzęgnij. Ale zaraz będzie orane. Hopie. Czekaj, jak to podnieść ty? Lemiesze w dół zaraz będą. Zobacz, co tu się będzie działo. Lemiesze w dół. I lecymy. Zobacz, jak to idzie. Kurde, fizyka gleby lepsza niż Farming Simulator, nie? Ale to idzie. Tylko żebym stracha na wróble nie rozdupił. O, tutaj jeszcze. O, cyk, równiutko. Cyk.
Zobacz, jak to idzie. Elegancko. Ty, ale zajebiście to pracuje, jak na taką kanciastą gierkę. Mega sprawa. No i poprawimy jeszcze, pewnie. No ale trochę szybciej niż motyką, nie? Troszeczkę szybciej i przyjemniej przede wszystkim. Może paliwo mi się zaraz skończy, będzie trzeba tutaj ten... Dać więcej paliwa. A wokół tego obkręcimy. Eś! Ta borówka jeszcze jest dobra? Bo nie wiem, czy ją zaorać, czy nie zaorać. Myk! To jest życie. Ty, a przez ten strach... A, przez ten strach na wróble przechodzi pług. O, dobra, nieważne. Nie wiem, czy tą borówkę zaorać, czy nie zaorać. Dobra, zaorałem, nieważne, nie było tematu, okej? Zasadzimy nową, będzie dobrze. Gdzieś indziej. Nie, na dwójce za słabo, za słabo na dwójce. Ale będziemy mieli wielkie pole, hopie! Tu jeszcze ziemnioki się zmieszczą, jestem tego pewien. Bo ciupagą będzie trzeba poprawić, bo tu widzę, że dziury się robią. Borówki to zasadzimy za kiblem, będą dobrze na gównie rosły. Mhm. Jak poprawiam, bo nie chce mi się później ciupagą biegać i tego, tego robić, no. Dobra, tu jeszcze to, cyk, pyk. Ropy nam zaraz zabraknie. Nie uciekną zwierzęta, nie uciekną. Co to, one są już udomowione. Im to jest za dobrze. Za dobre żarcie im daje. A tu jeszcze gnojówkę będzie trzeba rozrzucić. O, o, zobacz. Brakuje, brakuje gnojówy. Nie ma ropy, skończyła się ropa. Koniec jazdy. Dobra, pasuje. Czekaj, umieś. Lemieszę w górę, dobra. Cyk. A jakby tutaj jeszcze tak przeorać? Zrobić takie pasmo na borówki inne takie? Tutaj na przykład, zobacz, cyk. I tu w dół, pyk. Tutaj borówy zrobimy, będzie dobrze. Uwaga na jabłonie. I cyk, dwójeczka. I pole obrobione. Tylko teraz no ten gnój to... A, z tym gnojem to będzie trochę roboty, nie? Tu, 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 tu. Otrzep, pasuje. Nie no, dobra robota. Jeszcze tutaj ciupagą, tu, tu trzeba chyba poprawić ciupagą. A, ja ciupagę zostawiłem tam. Jasny gwint. siedemdziesiąt pięć procent w większości. pięćdziesiąt procent, kurwa, no. Musimy tutaj to pyknąć. A, tu mam, dobra, wiadro mam w ręce, nieważne. A ciekawe, czy na ten, czy na przyczepę mogę gnój władować? Hmm, czy ja mogę tak zrobić? O, to jest pytanie. Zobaczmy. Cyk. Zaprzęgnij. Użyj. O, od tej strony chyba będzie najlepiej. Kurwa, bo... Jasny chuj. Psarzem ciągnikiem rozjechał. Psarzem ciągnikiem rozjechał. W pizdu! Kurwa, tylko kapelusz z niego został, ty. Psarzem ciągnikiem rozjechał, nie wierzę. Nie, nie, już, już mi się nie chce. Już mi się nie chce. Ale jak on wbiegł w ogóle, jak typowy pies, nie? Prosto pod ciągnik. Tysiąc, tysiąc baksów w pizdu, ty. Daj spokój. <sighs> Ale przynajmniej kotleta dostaliśmy z niego. Dobre i to, no. Dobre i to. Taki ładny pies był. Ty, a mogę teraz kupić nowego psa i go nakarmić starym psem? <laughs> Dobra. Dobra. Niestety, no, co zrobisz, no. Głupi kundel byłby ten, mądry by był, to by pod ciągnik nie wszedł. No, no ta, taka prawda, no. Daj spokój. Daj spokój. No. Ani kota, ani psa, no. Bramę miał otwartą, mógł uciec, a nie uciekł. Dramat. Dramat. Czy ja mogę to ten? Chlusnąć? Nie mogę na przyczepę, to nawet bez sensu tutaj jechałem, tylko psa rozjechałem i tyle. Najdroższy wypad ciągnikiem dookoła obory. Za tysiąc boksów. Jasny gwint. A widło mi? No nie da się, no nie da się, no nie da się, no nie da się, no nie da się. Nie mogłem jakiejś starej umier- umierającej kury rozjechać. Tylko kundla, który był nieśmiertelny. Daj spokój. Wczytaj i co? I od nowa będę orał. Przecież opie, jak ja tutaj wczytam, nawet nie wiem, nawet nie da się wczytać. Nie, nie wiem, gdzie, gdzie tu był wczytanie. Jak wstałem rano, to cały dzień w dupę. Nie był nieśmiertelny, no, mnie do balony. Daj spokój. Nie no, wczytam, ale nie dlatego, że mnie obchodzi pikselowy pies, tylko dlatego, że to tysiąc golda w grze kosztuje, a to dużo pieniędzy. Dużo pieniędzy wydaliśmy na tego psa, okej? Już go rozjechał. By nie był głupi kundel, to by się nie ładował pod ciągnik. Ty, a gdzie ja jestem teraz? A, ty, to mi się ten zrobiło, dobra, git, to nie jest źle. Nie jest źle, bo pole zaorane, myślałem, że będę musiał orać od nowa. Łe, to nie ma problemu, nie ma problemu. Gdzie jest ten kundel? Burek, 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 Burek. No pan nie chciał cię rozjechać, no. Pan nie chciał cię roz... ale żeś debilu prosto, prosto pod ciągnik żeś skoczył. Nie miałem czasu na reakcję, głąbie ty. Żeś tu tak podwórka pilnował, jak pod koła się ładujesz. No, no niestety. Dobra, kurde. Może by tą beczkę kupić niby, nie? A jak tą beczkę przeniosę później? Daj spokój, bo to tutaj trochę będzie trzeba ten, nie? Chodzić z tym gnojem, żeby to ogarnąć. Chociaż cztery kursy zrobię i będzie. No tutaj ta gleba to potrzebuje. Iś. A bez rozrzutnika to nie robota, nie? Takim wiadrem. Ciężka robota generalnie. Bez rozrzut- rozrzutnika bardzo ciężka robota pod tym względem, bo nierówno też to rozrzuca, nie? Także ja i tak to tak na pałę trochę rozrzucę. Iś! Pięć wiader? Kurwa, mnie nie stać na pięć wiader. Jakie wy, jakie wy ma durne rozwiązania. To już wolę biegać, a nie, pięć wiader kupię i co? I tylko się oddalam do, do mojego targetu rzeczy, które potrzebuję do kupienia, a nie pięć wiader. No nie można na przyczepę, przecież przed chwilą testowaliśmy, co wy? Przecież psa rozjechałem, bo jechałem, żeby zobaczyć, że na przyczepę się da. Ale wy uważacie, kurde. Beczka to jest game changer? Ciebie starzy chyba w beczce trzymali. Nie mam pieniędzy na jakąś beczkę, trzysta golda, daj spokój. Ciężkie to jest, kaskowi plecy pójdą od dźwigania tego. Więc e, lekko jesteś opóźniony. On tutaj też, zobacz, ty. Kurwa, tą glebę trzeba zrobić. Iś! Na przyczepkę rowerową, jak na przyczepę nie da rady, to na przyczepkę rowerową tym bardziej się nie da. Kazek to jest tytan pracą, to ogarnie. Raz, dwa, w tej i we w tej i będzie zrobione. Z pięć przyjazdów jeszcze jak mi starczy obornika i będzie dobrze. Iś! Ja nie wiem, czy mi gnoju starczy. Bo ja w sumie ten gnój to rzadko uzupełniam. Będzie problem, na następny ten to już będzie trzeba zrobić. Jakiś ten zagrodę, żeby szybciej ten gnój, gówna zbierać, dorzucać, słomę, to, tamto. Baba będzie zbierać. Ja już zapomniałem, co ta moja baba będzie robić. To już tak dawno temu patrzyliśmy na te perki, co tam te baby robią. Ja wiem, że tą wybrałem, bo niby ona była taka na, na, najgorsze te zadania miała wykonywać. Ale już, no, no nie pamiętam. Nie pamiętam.
Iś. No już pół pola mam zrobione. Filip, dziękuję bardzo za subika na Trovo, na którym nawet nie ma streama. No nieźle. <laughs> Szanuję. <laughs> No już, już się napij, no napij się ze studni. Tylko wiader nie pomyl, żebyś tego gnoju nie wypił. Gadaj, gada tym Kazimierzem. Zjedz sobie tutaj jajeczko. No. No tak pi razy oko, pi razy oko, no to tutaj ten... Dwa wiadra może jeszcze, no. Dwa wiaderka i pole zrobione i zaraz ogarniemy tam, nie będę się bawił, nie? Że tam pojedyncza dziura jest y, niedobrze użyźniona. Dopiero jak kupimy sprzęt do traktora, no to wtedy załadujemy, hopie. Hopie! Chociaż tutaj, a tutaj jakby jeszcze śwignął. Iś! Dobra, teraz dwa jednak. Żartowałem, bo tam taka dziura była, to mi się nie spodobało. Nie spodobało się mnie. Iś! Tutaj też jedno, kurde, tu będzie trzeba też śwignąć, bo tu czerwone jest. Dobra, starczy tego, starczy tego. Idziemy sioć, idziemy sio sioć. Poczekaj. Kurwa, już myślałem, że jajka żem spolił. Daj spokój. Boże, jedyny. Najpierw buroki, co? Buroki, tytoniu, ile mamy? sto sześćdziesiąt dwa. O, dobra, cały się zmieści, ta? Dobra, lecymy. Siewnik by się przydał, nie? Siewnik by się fest przydał. Więcej miejsca do wzrostu? A, nie, dobra, bo kliknąłem tam, gdzie było, dobra, dobra. Już myślałem, że co dwa mam sadzić i się przestraszyłem. Już się przestraszyłem, ty. Pyk. A tu czemu nie mogę? A, gleba jest niegotowa, okej, okej. Ciemno się już zrobi, ledwo widzę. Latarka jakaś na łeb by się przydała. Ile jeszcze mamy tych? A, bo ja tytoń sadzę, no tak, no tak. Ale będzie papierosów, ty, hopie. A jak ja tu całego nawet pola nie obsadzę? No chyba, że ziemniory będę robił, nie? Może ziemniory też zasadzę. Tak, żeby było to pole używane. W pierwszej kolejności, poza oczywiście rzeczami, które potrzebujemy, żeby się do wesela przygotować, to trzeba będzie właśnie gnojarkę, siewnik kupić, żeby to trochę zautomatyzować, bo no dramat jest, jest, jest dramat przy kręceniu i obla dostanę, ale hopie. Hopie, ile pieniędzy z tego będzie. Jak my tutaj, jak ja tutaj nie zarobię pięciu tysięcy, to się załamię. pięć tysięcy musi być na koncie co najmniej. Z tych stu sześćdziesięciu ty tytoniów. I buraki cukrowe i będzie trzeba masowo cukier gotować. Dobra, jeszcze buroki cukrowe. Buroki cukrowe od tej strony to zacznę robić, dobra? O, tutaj cyk, cyk, cyk. Nic nie widzę. Dobra. Buroki zrobione, ty. No za ile my tu jeszcze miejsca mamy, hopie? Kurde, nie no, ziemnioki trzeba sadzić. Te dwieście ziemnioków biorę i sadzę. Dobra. Zasroczym. Jabłonie posadzone, bardzo ładnie. Będą pyszne jabłka. Kiedy jabłka są do zebrania? W jakim miesiącu? W jakim miesiącu się jabłka zbiera? Jakoś sierpień, wrzesień chyba, nie? Coś takiego. Zależy od rodzaju, czy to jest yy, papieżaki. Jakie są jeszcze rodzaje jabłek? Ja muszę to, kurde, dzisiaj zrobić. Nie obchodzi mnie to, że pracujemy w ciemności. Muszę to dzisiaj zrobić. Co ja tu jeszcze mam? Nasiona owsa, groszek, cebula. No to by trzeba dużo tego kupić. Dawaj te dwieście ziemnioków. sto sześćdziesiąt cztery ziemnioki. Idę, idę zasadzić, nie obchodzi mnie to. Galeony. No. Jeszcze są te, nie wiem jak się po polsku one nazywają. Yy, Różowa gala? Pink gala? Jest coś takiego? Jest chyba, nie? Ale bym chciał kiedyś jabłka hodować, widzowie. I cydr bym z nich zrobił domowy. I bym sprzedawał widzom. Normalnie, youtuberzy, kurde, ale to tam by mnie, kurde, zamknęli, nie? Szkoda, że nie można właśnie takich, wiesz, na przykład zrobić takiego sklepu, że cydr swój sprzedajesz, zamiast tam jakichś, kurwa, głupich koszulek albo innego gówna, co tam youtuberzy sprzedają, ale że na przykład, no wiadomo, nie, nie tam koncesje, koncesje, tylko że no ktoś waiver podpisuje, że na własną odpowiedzialność to kupuje, nie? To było super. Ziemniaczane jest, tak właśnie pole moje, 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 moje. Trzy tony ziemniaków przerobię na bimberek albo sprzedam w pegierach. Ale taki cydr. Albo ty, ja wiem jak to obejdę, widzowie. Robię sobie takie gospodarstwo agroturystyczne, w którym bym sobie mieszkał, no nie. Jabłonie, zbieram jabłonie, robię cydr i później robię loterię na tygodniowy pobyt w tym, w, w moim gospodarstwie agroturystycznym dla widza. I widzowie kupują losy jak, jak na loterii u Buddy i później jeszcze można sobie dokupić pakiet premium, który ci będzie pozwalał pić ten cydr. I normalnie. Ciekawe, czy można tak to obejść, nie? Ja bym se, ja bym se swój alkohol sprzedawał bez kitu. Jak ten. Jak się nazywał ten polski polityk, co... On chyba zbańczył w ogóle na tym, nie? Ale miał chyba własną tą... Nie wiem, czy piwowarnię, czy bimbrownię. Był taki, kurde. Nie wiem, skąd on był, z P O, czy coś takiego. Parę lat temu. Palikot, no, bez kitu, Palikot. Gorzej jakbym skończył jak on, nie? Mentzen ma browarnię. Mentzen to ma rolę jako Connor w Detroit Become Human, a nie tam browarnię. Dobra. Boże, jak ciemno, nic nie widzę, ale sadzę. Ile jeszcze tych ziemniaków? E, dobra, już prawie zasadziłem. Znaczy jeszcze mi zostało, ale... Chyba wszystkie te ziemniaki posadzę, co? No bo szkoda, żeby pole, nie? Odłogiem leżało, jak zaorane już. Chociaż wtedy nie straci tego, żyzności, nie? Też prawda. Która godzina? dwudziesta pierwsza trzydzieści pięć. No to jeszcze możemy chwilę po posadzić. Ledwo widzę, ale sadzę, nie? Daj, tutaj te ziemnioki. Tu mamy jakieś takie pierdoły, owiec i inne takie. O, tu są jeszcze ziemnioki, dawaj. A tu? Tu nie ma. Tu nie ma. A tu? O, tu mamy jeszcze, ty, owiec i pszenicę. To to będzie trzeba posadzić, no, ten owiec. Po co mi owiec? Do wódki chyba. Ale będą zbiory, widzowie. Kurwa. pięć ton tego będzie. Jak tu wjadę normalnie ciągnikiem z przyczepą, to to się nie zmieści na przyczepie. Owiec się nie, nie sadzi. Owiec się nie, nie sadzi. Tak właśnie, tak właśnie wyglądasz, jak piszesz takie rzeczy na czacie. Owiec się nie, nie sadzi. Owiec się nie, nie sadzi. Tak właśnie wyglądasz. No. Tak brzmisz, tak wyglądasz. Owiec się nie, nie sadzi. To czekaj, z jednej sadzonki, jak ja tu trzysta zasadzę, z jednej sadzonki chyba cztery ziemnioki leżą, nie? Jak ten, jak yy, jest stuprocentowa gleba. To ja tutaj z tysiąc dwieście ziemniaków powinienem wyciągnąć. No. A jeszcze właśnie ten owiec. O kurwa, czy to straciłem? Nie. Kurwa, idę spać, bo Kazek, bo Kazek to, to zara ten, pierdolnie. Daj spokój.
Bramę zamykam, żeby sąsiad mnie nie okradł. Dobra, jednak idziemy spać, ty. Dawaj, Kazek, szybko się prześpimy i jutro dokończymy tą robotę. Dawaj, do, do szóstej rano. Niech se pośpi, chłopok. Dobra, trzeba to obsadzić do końca. Daj, daj mi jeszcze ten owies. Gdzie ja miałem ten owies? Tutaj, w kredensie. Aha, nie mam miejsca, pozdro. Pozdro. Pojebie mnie, kurwa, ile tu będzie ziemnioków, hopie. Słoneczko wyszło, jak ładnie. Ja, ty, nie wiem, czy ja tutaj zmieszczę. Nie, no zmieszczę. Jeszcze owies. Ile tych ziemnioków? czterdzieści dziewięć. Tylko ziemnioki, z tego co pamiętam, to dosyć mało hajsu dawały. No niestety. Dosyć mało. Ale tu musi być, mam nadzieję, że chociaż właśnie na gnojarkę nam starczy, nie? Żeby nas, następny ten, to następne zbiory, żeby nie musieć tego z wiadra robić, bo trochę dramat. No i też potrzebujemy parę tysięcy, żeby te alkohole tam ogarnąć, nie? A, to w ten sposób się robi, zapomniałem, ty. To dawaj tu. Ile tego jeszcze? trzydzieści? Ty, no całe pole będę miał obsione. Pasuje robota. Nic nie widzę, na ślepo robię, bo się tak od odbija. Nvidia Reflex w oczach kaska. Dobra, tak zrobimy. Nie powinienem tak kurde blisko, bo później będzie problem, jak będę to ścinał, ale dobra. Whatever. Dobra, pola zrobione! Tytoń rośnie, ziemnioki rosną, buroki rosną, owies jest. Więcej nie robię, bo mi się nie chce. Nie chce mi się, dopóki nie mam maszynerii. Jak będę miał maszynerię, to my już tam licencję wykupimy. Najpierw wykusimy ten las, który od sołtysa kupiliśmy. Później kupimy sobie licencję na uprawę, na rolę i zrobię takie bitne pole i będziemy mieli jak w farmingu, jak w farmingu, oddzielne pola od buroków, od tego, nie? Będziemy sadzić po trzy tysiące, trzy tysiące tytoniu. I później jakąś starą babę się zatrudni albo żonę się zapędzi, bo już też będzie stara, bo to tyle potrwa, żeby siedziała i kręciła te papierosy i nam pieniądze robiła. Nie wiem na co. Właśnie, a propos, czy w tej grze jest kasyno? Bo na co ja będę wydawał pieniądze, jak już kupię to wszystko? Nie wiem.